Mam osiemdziesiąt dwa lata. Żałuję, że przeprowadziłem się do domu opieki. Oto dlaczego. W wieku osiemdziesięciu dwóch lat wiele nauczyłem się o, o życiu, ale jest jedna decyzja, której głęboko żałuję. Przeprowadzka do domu opieki. W tamtym czasie wydawało się to słusznym wyborem. Moja rodzina mnie do tego zachęcała, obiecując, że będę miał wszelką potrzebną opiekę i komfort. Uwierzyłem im. Ale kiedy już tam trafiłem, zdałem sobie sprawę, że rzeczywistość nie miała nic wspólnego z tym, co sobie wyobrażałem. Wiem, że wielu z was może rozważać tę opcję, czy to dla siebie, czy dla bliskiej osoby. Może myślicie, że to najbezpieczniejsza decyzja, a może powiedziano wam, że ułatwi to życie. Ale zanim podejmiecie ten krok, chcę podzielić się sześcioma rzeczami, o których chciałbym, żeby ktoś mi powiedział, zanim się wprowadziłem. Bo prawda jest taka, że życie w domu opieki to nie tylko kwestia wygody, to zmienia wszystko. A kiedy już tam wejdziesz, wyjście nie jest tak proste, jak myślisz. Zostańcie ze mną do końca, bo niektóre z tych lekcji mogą was zaskoczyć. A jeśli znacie kogoś, kto rozważa dom opieki, ten film może być dokładnie tym, czego potrzebuje usłyszeć, zanim podejmie decyzję zmieniającą życie. Największym szokiem po przeprowadzce do domu opieki nie był mały pokój, ustalone pory posiłków czy nawet nieznajome twarze. Była to świadomość, że straciłem kontrolę nad własnym życiem. Zanim się wprowadziłem, miałem swoje rutyny. Decydowałem, kiedy wstaję, kiedy jem i jak spędzam dzień. Mogłem iść na spacer, kiedy tylko chciałem, gotować własne posiłki lub po prostu siedzieć cicho w ulubionym fotelu z książką. Ale w domu opieki szybko zdałem sobie sprawę, że mój czas już do mnie nie należy. Wszystko toczyło się według harmonogramu, który nie był mój. Śniadanie było o ustalonej porze, nawet jeśli nie byłem głodny. Światła gaszono o określonej godzinie, bez względu na to, czy byłem gotowy do snu, czy nie. Chciałeś wyjść na spacer?
Czasami trzeba było prosić o pozwolenie i prawdopodobnie czekać, aż ktoś będzie dostępny, aby ci towarzyszyć. Proste decyzje, takie jak co zjeść, czy nawet co ubrać, zaczęły wydawać się przywilejami zamiast podstawowymi wyborami. Pamiętam swój pierwszy tydzień tam, budząc się w łóżku, które nie wydawało się moje. Usiadłem, przeciągnąłem się i sięgnąłem po książkę, którą czytałem w domu. Ale kiedy rozejrzałem się po pokoju, dotarło do mnie, to nie był mój dom. Moje książki, mój ulubiony fotel, małe, pocieszające rzeczy, które zbierałem przez lata, zniknęły. Na ich miejscu były sterylne ściany, łóżko, którego nie wybrałem i uczucie, którego nie mogłem się pozbyć. Nie byłem już panem własnego życia. Najtrudniejsza część? Uświadomienie sobie, że kiedy raz zrezygnujesz z niezależności, odzyskanie jej jest prawie niemożliwe. Dostosowujesz się, bo musisz. Przestajesz dyskutować, kiedy mówią ci, co jest na obiad. Przestajesz pytać, czy możesz iść na spacer, kiedy chcesz. Uczysz się dopasowywać do ich systemu, ale w trakcie tego procesu zaczynasz tracić siebie. Jeśli rozważasz dom opieki, zadaj sobie pytanie. Czy jesteś gotów zrezygnować z małych swobód, które sprawiają, że twoje życie jest twoje? Bo kiedy już ich nie będzie, będziesz za nimi tęsknić bardziej, niż kiedykolwiek przypuszczałeś. Jedną z najtrudniejszych prawd o przeprowadzce do domu opieki jest uświadomienie sobie, że świat na zewnątrz toczy się dalej bez ciebie. Kiedy przyjechałem, moja rodzina zapewniała mnie, że będą mnie często odwiedzać. Uwierzyłem im. I na początku tak robili. Moja córka przychodziła raz w tygodniu, wnuki odwiedzały w weekendy i przez chwilę czułem, że wciąż mam połączenie ze swoim starym życiem. Ale z biegiem miesięcy wizyty stawały się rzadsze. Moja córka zaczęła dzwonić zamiast przychodzić. Moje wnuki były zajęte szkołą i pracą. Święta były najtrudniejsze. Wszyscy obiecywali, że przyjadą, ale jakoś plany zawsze zmieniały się w ostatniej chwili. I nagle siedziałem sam we wspólnym pokoju, obserwując, jak inni mieszkańcy wpatrują się w drzwi, mając nadzieję, że dzisiaj będzie dzień, w którym ktoś o nich sobie przypomni. To nie tak, że moja rodzina przestała mnie kochać. Życie po prostu toczyło się dalej.
Kiedy nie jesteś obecny każdego dnia, ludziom łatwo jest założyć, że wszystko u ciebie w porządku, że się przystosowujesz, że nie potrzebujesz tyle uwagi. Ale prawda jest taka, że im dłużej jesteś w domu opieki, tym łatwiej ludzie zapominają, jak bardzo wciąż ich potrzebujesz. Pamiętam pewien wieczór. Siedziałem w swoim pokoju, trzymając telefon, zastanawiając się, czy zadzwonić do syna. Nie chciałem być ciężarem. Nie chciałem mu przypominać, że tu jestem, czekając na wizytę, która może nigdy nie nadejść. Więc odłożyłem telefon. I wtedy dotarło do mnie, takie było teraz moje życie. Patrzeć, jak mijają dni, mając nadzieję, że ktoś pamięta, by mnie uwzględnić. Kiedy przeprowadziłem się do domu opieki, myślałem, że zmieniam tylko miejsce zamieszkania. Nie zdawałem sobie sprawy, że zmieniam również powód, dla którego żyję. W domu miałem obowiązki. Miałem rutyny, hobby i powód, by wstawać rano. Nawet małe rzeczy, podlewanie roślin, parzenie własnej kawy, porządkowanie przestrzeni dawały mi poczucie celu. Ale w domu opieki te codzienne rytuały zniknęły. Posiłki były dla mnie przygotowywane. Sprzątaniem zajmował się ktoś inny. Rośliny? Cóż, już nie musiałem się nimi zajmować. Na początku mówiłem sobie, że miło będzie w końcu odpocząć. Koniec z obowiązkami, koniec z odpowiedzialnością, tylko odpoczynek. Ale po kilku tygodniach zdałem sobie sprawę, że czegoś mi brakuje. Dni wydawały się długie, rozciągnięte, bez niczego do roboty poza czekaniem. Widziałem to również u innych mieszkańców. Ludzie, którzy kiedyś byli pełni energii, teraz spędzali dni siedząc, wpatrując się, czekając, aż minie czas. Był tam mężczyzna o imieniu George, osiemdziesiąt cztery lata, który przez całe życie był stolarzem. W domu zawsze coś naprawiał, budował małe projekty w garażu. Ale tutaj nie było narzędzi, nie było projektów, niczego, co mógłby tworzyć. Obserwowałem, jak powoli się wycofywał. Jego ręce, kiedyś silne i zręczne, teraz leżały bezczynnie na kolanach. Czuję się bezużyteczny, powiedział mi pewnego dnia.
I wiedziałem dokładnie, co miał na myśli. Kiedy nie masz już czegoś, o co mógłbyś dbać, czegoś, do czego mógłbyś dążyć, życie zaczyna tracić sens. Umysł zwalnia. Ciało podąża za nim. I wkrótce zaczynasz czuć się jak kolejny mieszkaniec w miejscu, gdzie czas płynie, ale nic się tak naprawdę nie zmienia. Jeśli rozważasz dom opieki, zadaj sobie pytanie, co nadaje sens twojemu życiu? Bo kiedy już tam trafisz, znalezienie celu nie jest tak proste jak wypełnienie czasu. Chodzi o walkę, by utrzymać przy sobie rzeczy, które sprawiają, że czujesz się żywy. Zanim przeprowadziłem się do domu opieki, byłem w dobrej formie jak na swój wiek. Nie biegałem maratonów, ale wciąż mogłem o siebie zadbać, chodzić na spacery i gotować własne posiłki. Miałem swoje małe rutyny, które utrzymywały mnie w ruchu, robienie zakupów, poranne rozciąganie, nawet po prostu chodzenie po domu, żeby utrzymać nogi w sile. Ale kiedy się wprowadziłem, wszystko się zmieniło. Na początku wydawało się, że po prostu odpuszczam. Posiłki były mi przynoszone i nie musiałem już stać w kuchni, żeby gotować. Jeśli czegoś potrzebowałem, mogłem po prostu nacisnąć przycisk, a ktoś przyszedł, by pomóc. Ale nie zdawałem sobie sprawy, że im mniej robiłem dla siebie, tym słabszy się stawałem. Przestałem się tyle ruszać i wkrótce moje nogi stały się sztywniejsze. Siedziałem więcej niż kiedyś i zanim się zorientowałem, wstawanie z krzesła zaczęło wydawać się uciążliwe. Mięśnie, które utrzymywałem przez lata, zanikały szybciej niż się spodziewałem. I nie dotyczyło to tylko mnie. Widziałem, jak działo się to również z innymi. Ludzie, którzy przyszli o własnych siłach, nagle byli zdani na wózki inwalidzkie. Ludzie, którzy kiedyś byli niezależni, teraz potrzebowali pomocy w rzeczach, z którymi nigdy wcześniej nie mieli problemu. Im więcej pomocy otrzymywaliśmy, tym bardziej wydawało się, że jej potrzebujemy. Pamiętam moją sąsiadkę, Alice, osiemdziesięciojednoletnią kobietę, która była pełna życia, kiedy przybyła. Codziennie spacerowała po ośrodku, upierając się, że nie zamierza zwalniać tylko z powodu liczby lat. Ale po kilku miesiącach zauważyłem, że już tyle nie chodziła. Potem zaczęła używać chodzika. Potem wózka inwalidzkiego. Pewnego dnia spojrzała na mnie i powiedziała: Nie wiem, kiedy to się stało, ale czuję się, jakbym postarzała się o dziesięć lat w ciągu zaledwie kilku miesięcy. I dokładnie tak to odczuwałem. Kiedy przestajesz używać swojego ciała, zaczynasz je tracić. A w domu opieki, gdzie wszystko jest zaprojektowane tak, aby ułatwić życie, łatwo zapomnieć, że ruch to nie tylko wygoda, to przetrwanie. Gdybym wiedział, jak szybko stracę siły, walczyłbym mocniej, aby pozostać w ruchu, być aktywnym, zmuszać się, nawet gdy nie miałem na to ochoty. Jedną z rzeczy, których nie w pełni rozważyłem przed przeprowadzką do domu opieki, było to, jak bardzo stracę prywatność. W domu miałem własną przestrzeń. Mogłem zamknąć drzwi sypialni, siedzieć w ciszy, jeśli chciałem, i robić rzeczy na własnych warunkach. Ale w domu opieki prywatność to luksus, którego nie zawsze można zachować. Od momentu przybycia czułem się, jakbym był stale obserwowany. Personel wchodzący i wychodzący, zaplanowane kontrole pokoju i wspólne przestrzenie, w których rzadko jest się samemu. Nawet proste czynności, takie jak ubieranie się czy korzystanie z łazienki, często wymagały czyjejś pomocy. Wiem, że po prostu wykonywali swoją pracę, ale nie jest łatwo zaakceptować pomoc w rzeczach, które robiło się samodzielnie przez całe życie. Pamiętam swój pierwszy tydzień, zmagając się z myślą, że muszę prosić o pozwolenie na robienie rzeczy, które kiedyś robiłem bez zastanowienia. Chcesz wziąć prysznic? Czasami trzeba było poczekać, aż ktoś będzie dostępny do pomocy. Musisz skorzystać z toalety? Czasami naciśnięcie przycisku wezwania oznaczało dłuższe oczekiwanie, niż byś chciał. Nawet wybór posiłków był ograniczony. Jeśli nie lubisz tego, co jest w menu danego dnia, cóż, trudno. A potem była kwestia współlokatorów. Nie każdy dostaje prywatny pokój, a dzielenie przestrzeni z kimś innym, kogo nie wybrałeś, może być frustrujące. Miałem szczęście mieć miłego współlokatora, ale słyszałem historie od innych, którzy nie mieli tyle szczęścia. Niektórzy mieli współlokatorów, którzy byli głośni, niechlujni, a nawet mieli problemy poznawcze, które sprawiały, że sen był prawie niemożliwy.
I bez względu na to, jak bardzo starasz się, aby twój pokój przypominał dom, nigdy nie jest naprawdę twój. Godność to trudna rzecz do stracenia i nie zdawałem sobie sprawy, jak wiele z mojej będę musiał oddać, dopóki już tam nie byłem. Kiedy ludzie pukają, ale nie zawsze czekają na odpowiedź przed wejściem, kiedy mówi się do ciebie jak do pacjenta zamiast jak do osoby, kiedy twoje codzienne rutyny są dyktowane przez harmonogram, którego nie stworzyłeś, to cię zmienia. Zaczynasz czuć się mniej sobą, a bardziej jak kolejne nazwisko na liście. Jeśli rozważasz dom opieki, zadaj sobie pytanie, czy jesteś przygotowany na rezygnację z prywatności i kontroli, którą miałeś przez całe życie? Bo kiedy już jej nie będzie, trudno ją odzyskać. Kiedy po raz pierwszy przeprowadziłem się do domu opieki, powiedziałem sobie, że to tylko tymczasowe. Pomyślałem, że spróbuję, zobaczę jak pójdzie, a jeśli mi się nie spodoba, zawsze mogę odejść. Ale nie zdawałem sobie sprawy, jak trudno będzie odejść, kiedy już tam będę. Na początku wydawało się to proste. Jeśli mi się nie spodoba, po prostu wrócę do domu. Ale mój dom już nie był taki sam. Mój dom stał pusty, a utrzymanie go na odległość stało się trudne. Moje dzieci już zaczęły wprowadzać zmiany, sprzedając rzeczy, o których myślały, że ich nie potrzebuję, nawet rozważając wynajęcie domu. Kiedy wspomniałem o pomyśle powrotu, zawahały się. Jesteś pewien, że poradzisz sobie sam? Czy nie byłoby bezpieczniej zostać? Chcemy tylko tego, co dla ciebie najlepsze. A potem była kwestia pogorszenia stanu fizycznego. Po miesiącach spędzonych w miejscu, gdzie nie musiałem gotować, sprzątać, ani nawet daleko chodzić, nie byłem już tak silny jak kiedyś. Niezależność, którą kiedyś miałem, zaczęła mi umykać, sprawiając, że pomysł powrotu do domu stał się trudniejszy niż kiedykolwiek sobie wyobrażałem. Nie byłem już tak pewny swojej zdolności do samodzielnego życia, a ten strach mnie zatrzymywał. Spotkałem innych, którzy mieli takie same doświadczenia. Myśleli, że spróbują domu opieki na chwilę, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że odejście nie było tak łatwe, jak myśleli.
Im dłużej zostajesz, tym trudniej jest przystosować się do życia na zewnątrz. Niektórzy ludzie stracili nawet tę opcję całkowicie. Kiedy ich dom został sprzedany, a oszczędności pochłonęły koszty opieki, nie było już powrotu. To jest część, o której nikt ci nie mówi. Przeprowadzka wydaje się decyzją, którą można cofnąć, ale dla większości ludzi tak nie jest. Dom opieki powoli staje się całym twoim światem i zanim się zorientujesz, życie na zewnątrz, które kiedyś znałeś, zaczyna wydawać się odległym wspomnieniem. Patrząc wstecz, nie żałuję starzenia się, ale żałuję, że uwierzyłem, iż dom opieki był moją jedyną opcją. Wszedłem tam, oczekując komfortu, bezpieczeństwa i lepszej jakości życia. Zamiast tego znalazłem świat, który powoli odbierał mi niezależność, prywatność, cel, a nawet poczucie własnej wartości. Czy to oznacza, że domy opieki są złe? Niekoniecznie. Niektórzy ludzie naprawdę potrzebują poziomu opieki, jaki oferują. Ale zanim podejmiesz tę decyzję, zastanów się dobrze, z czego rezygnujesz. Bo kiedy już się przeprowadzisz, życie nigdy nie będzie takie samo. Gdybym mógł cofnąć czas, walczyłbym mocniej, aby pozostać we własnym domu. Zbadałbym więcej sposobów na uzyskanie pomocy bez rezygnacji z wolności i upewniłbym się, że naprawdę muszę tam być, zanim podjąłbym tak trwały krok. A jeśli stoisz przed tą decyzją, mam nadzieję, że poświęcisz czas, aby zadać sobie pytanie, czy to naprawdę jest dla mnie najlepsze, czy tylko to, co wydaje się najłatwiejsze w tej chwili? Ponieważ życie, które masz dzisiaj, twoje rutyny, twoja niezależność, twoje wybory, jest warte trzymania się go tak długo, jak tylko możesz. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chcielibyśmy usłyszeć od was. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się jedną rzeczą, której nauczyliście się dzisiaj i jak planujecie ją wykorzystać w swoim życiu. Wasze myśli są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi dzielić. Czytanie waszych komentarzy daje nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał wam się ten film i uznaliście go za pomocny, polubcie go, zasubskrybujcie i udostępnijcie.